Żółte tulipany, żółte tulipany i śpiewamy. Żółte tulipany, zwiastun rozstania, co byś mi nie dała, lecz nie mówią nic, lecz nie mówią nic. Żółte tulipany, zwiastun rozstania, co byś zapomniała, lecz nie mówią nic, lecz nie mówią nic. Żółte tulipany, zwiastun rozstania, co byś odjechała, lecz nie mówią nic, lecz nie mówią nic, lecz nie mówią nic. Żółte tulipany dla wszystkich miłośników żółtych tulipanów oraz zespołu.
Facet, ja nie jestem Szydłowcem.
Brawo, brawo.
Z kamerą!
Nie lubicie tej muzyki, czy nie lubicie tańczyć?
Nie, no raczej nie lubimy tej muzyki.
To dlaczego tu przyszłyście?
Bo mamy blisko.
Z czystej ciekawości?
Tak.
I nie zazdrościcie troszeczkę tym, którzy się doskonale bawią?
Nie.
A przy jakiej wy muzyki w takim razie słuchacie?
Ja bardzo lubię w ogóle disco i pop muzykę. Ja rocka.
Słuchajcie, jest już po 22, a wy tu jeszcze jesteście. Mamy pozwoliły dlatego, że to taka fantastyczna muzyka?
Właśnie. Tak. Bardzo pięknie jest.
To dlaczego panie nie tańczycie? Czy nie lepiej potańczyć do takiej muzyki, przy takiej muzyce?
Teraz odpoczywamy.
A, teraz. A wy tańczyłyście?
Tak. Niech żyje wolność, wolność i swoboda, niech żyje zabawa i dziewczyna młoda.
Love you stay, if you be okay. I will call you when you call me. And I said go, go, go for your love, and you sing in your dream and the night. And you say no, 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 when I dream I can go for you in the night. But I take you all over and you sing your for me, love, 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 love.
Lubicie taką muzykę?
To znaczy, czy lubimy taką muzykę?
Taką jak gracie.
Nie jest to zła muzyka, jest to muzyka taneczna do zabawy. No gramy ją, bo przyjemnie po prostu ludzie się bawią.
Ludzie się przy tym bawią, no w sumie nie ma bardziej tanecznej muzyki od disco, prawda? Disco, nie disco polo.
To nie znaczy, że słuchamy takiej muzyki i po prostu, że jesteśmy zwolennikami tej muzyki, ale po prostu gramy, bo się ludzie fajnie bawią.
Gramy dobrą muzykę, więc dobra muzyka każda jest taka, żeby się podobała, prawda?
No tak szczerze w ogóle mówiąc, to jest to muzyka, jest to chałtura, tak?
Zgadza się, to jest chałtura.
Ale w dzisiejszych czasach to jest to nasz pieniądz.
Ale przecież każda muzyka jest dla ludzi.
Maleńki guziczek, ho, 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 ho.
Majteczki, kropeczki, ho, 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 ho.
Niebieskie wstążeczki, ho, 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 ho.
Bielutki staniczek, ho, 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 ho.
Maleńki guziczek, ho, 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 ho.
To cały mundurek tych naszych pań, z koronek i tiulek, to ja mówię wam. Kolonie wycieczki poznałem nieraz, obozy sportowe również zaliczyłem i tam były truchenki, sportsmenki, pielęgniarki, dyrektorki, kierowniczki, blondynki, szatynki, rudowłose. Choć lata mijały i szybko biegł czas, to i tak zawsze mówiły, że to pierwszy raz. Majteczki, kropeczki, ho, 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 ho.
Niebieskie wstążeczki,
Wszyscy razem śpiewamy. Bielutki staniczek, ho, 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 ho.
Maleńki guziczek, ho, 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 ho.
Majteczki, kropeczki, ho, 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 ho.
Niebieskie wstążeczki, ho, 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 ho.
Bielutki staniczek, ho, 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 ho.
Maleńki guziczek, ho, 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 ho.
To cały mundurek tych naszych pań, z koronek i tiulek, to ja mówię wam. Lat mam 18, w mojej głowie nuci zgodnie damski chór.
Ja sama to wszystko nie boję się. Czy tylko rozumiesz, że wstyd mi i źle, gdy wreszcie zrozumiesz, co tak martwi nas, by nigdy nie wiedzieć, raz.
I zaczynamy razem śpiewać. Majteczki, kropeczki, ho, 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 ho.
Niebieskie wstążeczki, ho, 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 ho.
Bielutki staniczek, ho, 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 ho.
Maleńki guziczek, ho, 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 ho.
To cały mundurek tych naszych pań, z koronek i tiulek, to ja mówię wam. Majteczki, kropeczki, ho, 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 ho.
Niebieskie wstążeczki, ho, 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 ho.
Bielutki staniczek, ho, ho, Ho.
Maleńki guziczek, ho, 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 ho.
To cały mundurek tych naszych pań, z kolorek i tiulek, to ja mówię wam.
Wyczarowali nas.
Tak. Chyba tak, tak chyba było.
To jest bardzo dobra odpowiedź. Znaczy nie wiem, ja nie pamiętam. Ja wiem tylko, że jak miałem już 15 lat, końcówka 15 lat, to skąd się wziąłem i nawet nie wiem skąd. Jak to było stąd, Grzegorz, nie pamiętasz?
Nie, Bartek dobrze powiedział. Trzymajmy się, to bardzo dobra odpowiedź.
Wyczarowali nas.
Tak.
Czy przeczuwaliście, że osiągniecie taki sukces? No jesteście przecież tacy młodzi, a już na pierwszych miejscach no, list. Jak do tego doszło? No jak wy to robicie?
Główny czarodziej miał taki zamysł, żeby tak było i tak się stało.
Nie. No generalnie, gdy ruszaliśmy z pracą i gdy ruszaliśmy no generalnie z tym wszystkim, to nie spodziewaliśmy się, że to tak, że tak powiem, załapie. I że to się stanie tak szybko, bo generalnie bardzo szybko to się...
Mieliśmy swoje... Tak, mieliśmy swoje nadzieje i marzenia, ale...
Ale że aż tak?
A jak spędzacie wolny czas?
A co to jest wolny czas? <laughs> Nie, nie mamy raczej zbyt wiele wolnego czasu.
Na pewno zdarza się jakieś parę dni, ale to jest naprawdę... W ciągu roku może wypadnie ich z miesiąc wolnego, ale nawet chyba nie.
Czy zastanawialiście się może, co będziecie robić za 10-15 lat?
To samo.
Będziemy grać koncerty, jeździć po telewizjach. Co jeszcze?
Nie wiadomo, myślimy, że każdy z nas chciałby zostać w tym, co robi, czyli chciałby na pewno śpiewać. Jak to się potoczy, to nie wiadomo, ale takie mamy zamierzenia.
Powiedzcie mi, kto wymyślił nazwę waszego zespołu?
No niestety i nazwiska i imienia nie pamiętamy, bo był to człowiek, który...
Jeden gość.
Ja chyba pamiętam, Przemysław Barsa, tak mi się wydaje.
Tak?
Jakoś tak.
Ja nie pamiętam, bo ogłoszono konkurs na nazwę i ponieważ mieliśmy zbyt dużo pomysłów, a żadna aż tak bardzo się nam nie podobała, stąd poprosiliśmy o pomoc innych.
Ogłoszony był konkurs.
I było tych pomysłów jeszcze więcej.
No i stąd. Jeszcze więcej, ale wśród nich ta, która właśnie teraz tak właśnie brzmi.
Która...
A jesteście tak znanym zespołem, czy to właśnie pomaga wam jakoś w życiu, na przykład w szkole, czy nauczyciele jakoś inaczej do was podchodzą?
Ja często wpycham się do kolejki. Mówię, cześć, jestem Just Five, puśćcie mnie. Nie, żartuję.
Znaczy wolimy, jeśli ludzie podchodzą do nas zwyczajnie, to znaczy jeśli nie traktują nas z tego powodu ani lepiej, ani gorzej. I w szkole na szczęście tak jest, jesteśmy traktowani zwyczajnie i to nam odpowiada.
Ale też za bardzo nie ma czasu na to, na chodzenie po mieście, bo cały czas jesteśmy w trasie, czy na jakichś wywiadach, czy gramy koncerty. Więc nie ma czasu, żeby to wykorzystywać. Chociaż jak będzie chwila, to na pewno z tego skorzystamy.
A jakie macie plany na wakacje?
Plany na wakacje.
No wakacje na scenie.
Wielka trasa.
Dokładnie.
Dużo koncertów, między innymi wyjeżdżamy, po raz trzeci wyjeżdżamy do Stanów.
Jutro do Hanoweru.
Jutro jesteśmy w Hanowerze.
Jeżeli chodzi o początek wakacji.
Także non-stop, non-stop w trasie.
Chociaż wydaje się nam, że w Miami sobie troszeczkę odpoczniemy, bo w sumie jedziemy na 10 dni, a zagramy tylko 2 koncerty.
3.
3?
Tak.
Przepraszam bardzo.
Dla ciebie będę słońcem i tylko dla ciebie zerwę świat. Zaczarowany świat tysiącem barw dziś gra. A niebo będzie dla nas, a ziemia dla nas, gdy powiesz tak. Zaczarowany świat zabiorę cię właśnie dziś. Zapomnij, jeśli pada deszcz, zapomnij tego właśnie chcesz. Zapomnij, kiedy jest ci źle, zapomnij tego właśnie chcesz. Zapomnij się na chwilę.
Wieczorami chłopcy wychodzą na ulicę, marzą o życiu w dalekich krainach, spoglądają w puste lornetki butelek, dyskutują o amerykańskich filmach. Wieczorami chłopcy wychodzą na ulicę, siadają na chodniku i palą jointy, robią wszystko, żeby stąd uciec. Kiedy wreszcie mogą, to wtedy nie mogą się ruszyć. Najlepsza jaką znam, nie trzeba wierszy nam, nie muszę się już bać.
Że wszystko przeze mnie. Ty mnie dobrze znasz, wszystko o mnie wiesz. Wiem, wybaczysz mi, że wszystko przeze mnie. Ty, najlepsza, jaką znam. Twój długi czarny płaszcz i padał deszcz, padał deszcz.